To jak się nazywacie?
Turbo.
<laughs> Turbo doładowanie?
Turbo, turbo.
Internal Quiet nazywamy.
A, a skąd, a skąd jesteście?
Aleksandrów Łódzki.
I wiem, że macie teraz trasę, tak? Faktycznie z zespołem Turbo.
Tak.
Tak.
W Warszawie będziecie w listopadzie.
W
W
Tak,
listopadzie będziemy, tak.
listopadzie.
dobrze pamiętam, w listopadzie.
Jest to, jest to duża wasza trasa?
Myślę, że to jest największa trasa, jaka się zadziała na tym rynku metalowym w tym roku,
Wszyscy?
No.
ponieważ to są czterdzieści dwa koncerty.
Tak.
Może tak nieskromnie trochę walić sobie, że to jest największa trasa, ale no nie, no to generalnie trasa, trasa obejmuje, trasa obejmuje cały kraj.
Znaczy tak piszą media, że to jest największa.
Tak, faktycznie, faktycznie też czytałam, że, że to jest, to jest bardzo duża trasa, tak? I oprócz, oprócz tego teraz, teraz coś, coś gracie, czy, czy tylko skupieni jesteście na, na trasie, żeby, żeby to sobie...
Do piętnastego stycznia jesteśmy skupieni tylko i wyłącznie, jesteśmy skupieni na, na koncertach.
Jesteście... Mhm. Yy, płyta. Jest płyta.
Jest.
Płyta się pojawiła
dwudziestego sierpnia premiera była.
w sierpniu.
Mhm.
I jak, jak to jest w dzisiejszych czasach z płytami? U, u, w ogóle jest, jest w sieci dostępna? Czy, czy jest w sklepie?
Tak, można ją kupić w dwóch miejscach.
Tak?
Można ją kupić na eBayu, z tego co widziałem, bo ktoś wrzucił. No i będzie dostępna też poprzez naszą stronę internetową, która jest na ukończeniu już. Działa zastępcza strona, ale ta oficjalna już jest na ukończeniu. Sklepik mamy dograny. Także generalnie można ją kupić. Jeżeli ktoś chce kupić, to, to, to i nawet sprzedaje się całkiem fajnie ostatnio.
Czyli jeśli, jeśli ktoś na przykład chce kupić, to, to zwraca się do zespołu i najprościej, tak?
To najprościej to, to najprościej będzie, jeśli sobie odpali Facebooka, na Facebooku znajdzie Internal Quiet, klik i ma płytę.
Drogą znajdzie zespół.
No, bo na Facebooku też jest sklepik.
Jak najbardziej. Sądzę, sądzę, że, że na Rockowej Warszawie też, też ten link y, jakiś do, do płyty umieścimy, tak?
Mhm. No to fajnie.
Y, heavy metal?
No.
Inspiracje jakieś? Czemu akurat heavy metal, a nie poezja śpiewana?
Ja akurat poezja śpiewana, nie wiem.
A ja powiem Ci tak, ja, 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 ja całe życie tak w takim, w takim trybie trochę heavy metalowym.
<laughs>
Dlatego to jest... Wiesz, no, nagranie płyty to jest spełnienie marzeń, to nie jest produkt stricte jakiś tam, o którym sobie wymyśliliśmy marketingowo, że zrobimy właśnie taką płytę, bo heavy metal się sprzedaje. Spełniliśmy marzenia, nagraliśmy płytę, według nas bardzo dobrą, ale to według nas. Ludziom się w miarę podoba, odzew jest dobry.
No, ja heavy metal, bo tak czujemy.
Heavy metal się sprzedaje teraz? W latach?
Tak jak każda inna muzyka.
Mhm.
Też tak mi się wydaje, że <clears throat> ciężko jest rozgraniczyć muzykę rockową na taką, która się sprzedaje lepiej, na taką, która się sprzedaje gorzej, bo to wszystko mniej więcej wygląda bardzo podobnie.
Tak, no ale jest, jest taka, jest taka tendencja, że, że jednak niestety, ale muzyka rockowa, już w szerokim takim, tak, co, co obejmuje również i heavy metal, jest troszeczkę niszowo traktowana, chociażby w mediach.
Mhm.
Jak, jak to wy na, na swojej skórze odczuwacie?
Na żywo wygląda to w ten sposób, że ludzie są teraz wychowani na darmowych dniach kiełbasy w Zbąszyniu Dolnym i jak trzeba potem przyjść na koncert i zapłacić za bilet, no to już nie jest tak różowo, ale też z drugiej strony nie mamy powodu do narzekania, także nie, na pewno nie będziemy stękać.
Świetnie. Nie, nie, nie narzekamy.
Nie, nie, ludzie na, ludzie na koncerty przychodzą, atmosfera jest fajna, ludzie są pod sceną, śpiewają z nami refreny i już po, po trzynastym czy dwunastym koncercie sporo tych płyt się sprzedało, więc ludzie też znają materiał, wiedzą, do czego się odnieść, wiedzą, jakie tytuły mają nagrania.
Nie, <laughs> nie.
Cieszą się na te nowe premierowe, które gramy, które znajdą się na kolejnej płycie, bo gramy też takie na koncertach. I nie, no my nie narzekamy, jest, według nas jest dobrze. Nie możemy narzekać na, na słabą sprzedaż, nie możemy narzekać na słabą frekwencję, więc jest okej.
Świetnie, bo, bo nie możemy narzekać, to to w ogóle jest bardzo takie mało popularne <laughs> w dzisiejszych
Nie
Nie możemy,
czasach, a szczególnie,
mogą, nie
tak.
szczególnie, no,
mogą narzekać, bo im zakazałem.
<laughs> Nie.
<laughs> a szczególnie, szczególnie jak płyta nie jest, powiedzmy to, ogólnodostępna, przypuśćmy w Empikach i tak dalej, prawda?
Mhm. Mhm.
To, to, to jest bardzo ważne, co, co mówisz, że, że jest jednak ta sprzedaż, czyli jednak y, ludzie docierają do was, tak? Jakimiś tam kanałami docierają, czyli co?
No, zupełnie, <clears throat> zupełnie
Czyli po prostu nie, muzyka rockowa nie, nie, nie zginie chyba, prawda?
Nie, ona ma zawsze będzie miała swoich odbiorców, tylko trzeba do nich dotrzeć.
Zawsze. No właśnie, właśnie.
Po pierwsze, najwięcej płyt sprzedajemy na koncertach, bo tych płyt na koncertach się sprzedaje całkiem sporo, z tego co, co zauważyłem, a, a sprzedaż przez internet, no wiesz, to jest początek. Tak naprawdę my drugi miesiąc mamy płytę w sprzedaży, więc nie wiem, jak to będzie dalej. Myśleliśmy, że nakład tysiąca sztuk będzie jakimś mega nakładem na dwa lata, a się okazuje, że chyba tak nie do końca będzie, bo
zapowiada się dodruk.
tak, jak pójdzie dalej tak na koncertach, jak teraz, że sprzedajemy średnio tam jakąś ilość płyt, no to, to będziemy musieli zrobić dodruk w trasie. Bo...
No tak, ale to jest, to jest fantastyczne, jak, że, że faktycznie na koncertach się właściwie powinny pojawiać płyty, bo, bo każdy jeszcze jest tak podniecony tym, co, co widział przed chwilą na, na scenie i po prostu i, i kupuje.
Mhm. Tak.
A tak to później tak to jest naj, naj,
Tak, to jest najlepszy,
Zapomina się.
zapomina się, no bo ten pęd, nie tyle, że zapomina się, ale pęd, pęd,
najlepszy sposób.
Tak.
To jest najlepszy sposób dokładnie, żeby się poznać z zespołem.
pęd życia po prostu jest idealny.
Poprzez koncert.
I, I dla mnie jest bardzo wygodne osobiście.
Mhm.
Idę na koncert, kupuję płytę i już mam w cudzysłowie zupełnie.
Mhm. Tak, płytę zespół, jeżeli zespół jedzie w trasę i nie ma płyty, no to strzał w kolano trochę, bo wiesz, to jest takie pompowanie balona, który gdzieś tam nagle ulatuje, a później my mamy pozytywny odzew, bo Wiesz, najlepszym komplementem dla muzyka, przynajmniej dla mnie, jest jak ludzie mówią, że byli na naszym koncercie, zakupili płytę i później piszą jakąś wiadomość, że na koncercie brzmieliśmy mocniej, fajniej, tak ekstra było.
To, to jest już, no trochę tak. Mhm.
To jest, wiesz, super, bo my płytę nagraliśmy no, praktycznie na setkę, można by tak powiedzieć, a, a na koncercie gramy to samo, tylko że no, wiesz, jest ta energia ze sceny, jest ten ruch sceniczny i to powoduje, że ta energia jest jakby więcej tak kumulowana w tych ludzi.
No tak. No jasne, no jeszcze autograf można wziąć na płycie. To jest, to jest bardzo ważne.
Można, tak, można, można.
Przybić piątkę, wypić piwo.
<laughs> Przybić piątkę.
No z tym piwem to różnie, ale tak, tak, tak.
<laughs>
Co?
Nie, <laughs> no spoko.
A słuchajcie, a jak przy koncertach jesteśmy, to, to wiekowo, wiekowo jak? No bo skoro macie trasę z Turbo, tak, teraz, no to, to na pewno tutaj jest chyba wielo, cały przekrój jest, prawda?
Cały przekrój. Cały przekrój, tak. Przychodzą ludzie, którzy są mniej więcej w naszym wieku, którzy chcą się powzruszać przy turbo, ale przychodzą też nastoletni szaleńcy, którzy wpadają w pogo od drugiego numeru i robią takie zamieszanie, że, że czasami nie wiemy, czy, czy głośniejsze są te barierki, które są pod sceną, czy, czy,
Mhm.
Mhm, mhm.
my, czy my na scenie, ale, ale tak jak mówiłem, całe spektrum, od nastolatków po, po, po nastolatków tych takich trochę starszych, którzy gdzieś tam...
I ci, i ci starsi nie są, nie są tacy, że tylko czekają na Turbo, też dają radę tam?
Nie da, <clears throat> nie da się zaprzeczyć, że ci nastolatkowie, nastolatkowie starsi przychodzą bardziej na turbo, ponieważ my dopiero zaczynamy, więc wiadomo, że, że nie jesteśmy tym zespołem, który w głównej mierze przyciąga na koncerty.
Mhm.
Natomiast dziwi nas to, że właśnie ci nastolatkowie po naszym koncercie przychodzą do nas na stoisko dawać płytę.
Mhm, mhm, tak.
Kupują płytę i stwierdzą, wow. Także no, tych nastolatków, nastolatków też jakoś przekonujemy do siebie.
Ja, cel, ja celowo pytam, bo, bo no, chodząc na, na mnóstwo koncertów, tak, ja zauważyłam taką, taką tendencję, że czeka się na tą gwiazdę, tak, że, że faktycznie troszeczkę, powiem to tak, olewa się supporty, co jest absolutnie niesprawiedliwe dla, dla zespołów i, i mnie to zawsze drażniło i, i, i stąd właśnie moje pytanie, tak, bo, bo
Mhm. Mhm.
Nie da się ukryć, że jest to trochę krzywdzące. Sytuacja wygląda tak, że my akurat gramy z chłopakami z Turbo całą trasę, a w każdym mieście przed nami też gra jakiś zespół i czasami zdarzają się takie sytuacje, kiedy koncert musi rozpocząć się nieco wcześniej, że, że na ten pierwszy band przychodzi trochę mniej ludzi, ale no, zdarzają też się takie sytuacje jak w Łodzi na przykład, gdzie, gdzie od pierwszego dźwięku pierwszego zespołu jest amok pod sceną.
Mhm.
Chłopaki byli zachwyceni, że, że w Łodzi dostali takie, takie przyjęcie. Także tak nie jest, nie jest to regułą.
to, to, to szacun, bo, bo tak, tak, tak będziemy, my, my tak na, u siebie namawiamy, bo to, bo to faktycznie czasami, no, to jest
Nie jest, nie jest to regułą.
No to jest przykre.
idealny moment, żeby, to jest przykre dla, dla zespołu, jasne, tak, a przede wszystkim idealny moment, no, gdzieś trzeba te zespoły y, poznać, tak, żeby,
No.
No też właśnie, to wiadomo, że jeśli ktoś przychodzi i jest zainteresowany całym koncertem, to w jakiś sposób też napędza całe to zainteresowanie muzyką.
żeby, no, trzeba,
Gdzieś ten zespół musi zacząć, żeby później na następnych koncertach mógł powalczyć o trochę lepszy czas na scenie.
no tak, bo koncerty swoją drogą, a, a media, media tak was przyjmują? Czy gdzieś, gdzieś w ogóle chc- staracie się do, trafić do, do gdzieś, tak?
Nie, no tak, to my nie, nie czujemy jakiegoś oporu z tym związanego.
Mhm.
Byliśmy w kilku rozgłośniach, nie będę wymieniał z racji tego, żeby nie promować, ale, ale nie, przychylnie się do nas odnoszą.
Mhm, jasne.
Ja nie, no tak jak mówiłem wcześniej, że nie mamy co narzekać, tak nie mamy narzekać też w tym przypadku. Jakoś przychylnie wszyscy.
Nie ukrywamy, że, że, że nasz menadżer bardzo, bardzo mocno pracuje właśnie w tym, żeby, żeby te media dowiedziały się o tym, że taki zespół, taki zespół istnieje.
<laughs> Pozdrawiamy, pozdrawiamy menadżera.
Pozdrawiamy Cię, Krystian. Tak. I jego tytaniczna praca przynosi efekty.
Super. No to tak może końcowo, na koniec pytam o inspirację jakąś. Przeważnie każdy artysta posiada jakieś inspiracje, tak?
Hmm.
Bo, bo na pewno trzeba, trzeba czymś się tam kierować. Jak to, jak to, jak to jest u Was?
Wal, chłopie.
Czy, czy są te podobne zespół, każdy, każdy ma coś
Bo ja się, bo ja się już boję.
Nie, każdy ma inne.
podobnego, każdy ma inne. No to dawaj.
Wiesz co, każdy ma inne i tak naprawdę to teraz y, ta fuzja tych wszystkich naszych zainteresowań, całej naszej szóstki daje y, y, przykład jest na tych nowych nagraniach, które gramy, że one są jednak troszeczkę inne. To jest cały czas ta sama stylistyka, ale, ale są mocniejsze, są bardziej dynamiczne i więcej się w nich dzieje. Są bardziej żywiołowe może w ten sposób.
Mhm.
Może przez to, że, że właśnie słuchamy różnej muzyki i, i różnej inspiracji mamy. To
Ale różnie stylistyczne, tak?
tak, tak.
Mhm.
Chociaż każdy z nas ma tą, tak.
Gdzieś tam się jakoś zazębiamy, ale, ale w dużej mierze jest tak, że takie te główne inspiracje każdy ma chyba inne. Ale to jest fajne, bo jak się przychodzi na próbę i nagle okazuje się, że się zaczynamy żreć, że to, to, to jednak nie tak, że to trzeba zmienić, bo to...
Ale, ale to też chyba może potęgować fajną jakąś dawkę czegoś innego, tak? Bo jak chyba jak kilka, kilka innych składników się zamiesza, no to powstaje tak jakby nowy twór, tak?
Dokładnie, jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, że tak, że, że nie, nie jakoś nie ograniczamy się, że kawałek został skończony i tak ma wyglądać. Jeżeli komuś coś przyjdzie do głowy, to można ten numer przecież postawić do góry nogami i, i zrobić go od nowa.
Jasne.
Jeśli ktoś stwierdzi, że jest, że ma jakiś pomysł, a pomysł okaże się być fajny, no to idziemy w to.
Tak, dobrym przykładem jest nasz singlowy numer Chase Your Dreams, który zmienił się bardzo radykalnie. Bardzo się zmienił w porównaniu z tym, co, jakie nagrywałem demo trzy lata temu, a teraz w wersji płytowej. To jest zupełnie inny numer. To samo z Reaching the Stars. Kiedyś instrumentalny kawałek bardzo mocny z przesterowanymi gitarami, a teraz rzewna ballada o miłości. Gra na dwóch pudłach i ze stopą. Także no.
Yy, na płycie teksty angielskie, polskie, powiedzcie jak...
Angielskie. Angielskie, tak.
I, i cały czas tak będzie, czy, czy jakieś...
Myślę, że tak. Myślę, że tak.
Myślę, że tak.
Nie zamierzamy za- nagrywać po polsku, dlatego że my tej muzyki nie czujemy po polsku. To, to nie jest to, że my mamy gdzieś jakieś parcie na jakiś zachód, czy coś takiego. Pewnie coś w tym też jest, ale, ale Tą muzykę tak czujemy, no po prostu. To tak jak mówiłem już nieraz, że heavy metal wymyślili po angielsku.
Ta muzyka brzmi po... Tak musi być.
Zdecydowanie bardziej plastycznie brzmi to po angielsku, a po drugie na koncertach w ogóle jakoś nie czujemy, że jest bariera, dlatego, bo, bo Maciek zasuwa po angielsku.
Nie.
Od, od drugiego numeru jakoś to wszystko dąży do tego, że są refreny śpiewane razem z Maćkiem, także ten angielski w ogóle nie jest barierą. Co nas cieszy, bo znaczy, że ludzie wiedzą, o co chodzi.
Mhm. Że to byłby zabobony to, co słyszeliśmy.
Wiedzą, o co chodzi.
Nie grajcie po angielsku, bo was linczują. Nic takiego nie ma miejsca. To...
Nie ma, jest, to jest może tak. To może na koniec zespół przedstawimy, bo, bo jesteście tutaj dwóch i...
Pan Sławomir Papis, gitara, lider, szef, boss.
No można tak powiedzieć.
Skr- skromniacha.
Wiceprezydent Radek Jarzyna, perkusja.
Bębenek.
Bębenek, tak. Jest jeszcze Dawid Reźniakowski na klawiszach, Mateusz Stołowski na basie, Dominik Kalisz na drugiej gitarze prowadzącej i Maciej Wróblewski na wokalu.
No to co, to my się spotykamy z Rockową na koncercie, na koncercie w Warszawie, tak? W listopadzie.
Tak.
Niedługo.
Y, który to, który to, przypomnijmy?
siedemnastego listopada, dobrze pamiętam.
siedemnastego listopada.
Centrum Promocji Kultury.
Centrum Promocji Kultury. Dzięki.
To widzimy się, dzięki.
Widzimy się.
Dziękuję bardzo.